Zawróciłem oczy.
Aj, kurwa, palec mi się zablokował.
O! Jett low.
Ała! Odpalone. Reyna zabita podłożona.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
zabita. Zniszczyli potykacz.
Został jeden wróg.
Padł. Do piachu. Klatka odpalona. Jednego mniej.
Spike leży na B.
O kurwa, wszędzie to są poustawiani.
A gdzie to się wszyscy chowają? Mam cię.
Został jeden wróg.
No kurwa.
Został jeden wróg. Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
No kurwa.
Doskonale.
Jeden zgon. Klatka od... Dopadłem.
Gościu głowę dostał i nie umarł.
Nieprzyjaciel zdjęty.
Może też być, cała to było wcześniej.
Reyna to była, wiesz?
Spike podłożony.
Żegnaj.
Nie.
Zniszczyli potykacz. Do piachu. Tutaj. Klatka. Po, potrzeb... A gdzie to się wszyscy chowają?
Ale ją zmusiło.
Im więcej.
Klatka odpalona. Głupiec.
Ale skan w ciemno.
Dopadłem kogoś. Tylko ja widziałem, jak się ukrywa.
Spike leży na A.
Spike jest.
Został jeden wróg.
Okej, załatwieni. Weźcie przy...
Uleczcie się.
Ci w potylicę chyba Adrian. Nie Adrian, chyba że to jest...
A drużyny.
Tu, tu. Nie traf... Nie trafiony, tak?
Nie, nie trafione.
Został jeden wróg.
Pięknie. Mm, mm, mm.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Ej, minus. Dobra, czas na przerwę.
Ściana Sage, to możesz na drugą stronę iść.
A widzisz? Myślałem.
Widzę lepiej niż ty.
O, niepotrzebnie chyba użyłeś tego.
Doskonale.
Wiesz co?
Znaczy to chyba na oknie.
Prosto w głowę.
Poczekajcie, dajcie sekundę, to
Został jeden wróg.
Jednego mniej.
A, już nie
A to nie wiem, gdzie jest. O, Brzydka jest u mnie.
Gryzie piach.
O, tak?
Jest... Obitam.
Guardiana.
Klatka odpalona. Żegnaj. Klat...
Tak się trze dziwnie.
Zniszczyli potykacz. Ty i twoje sekrety. Ostrożnie. Puk, puk.
Brakło mi amunicji.
Nie mam już ładunku.
Ja pierdolę.
Nieprzyjaciel zdjęty. Już ładunków.
A, tu jest
Spike podłożony. Został jeden wróg.
To jest pięciorka.
O, waga znalazłem.
Klatka odpalona. Mam cię.
Byłem, nie, nie miałem sławek za dużo. Było na respie, jak był u nas.
No i spoko. Klatka odpalona.
O, Odinka. Nie, ale naprawdę.
A, bo to mi się wydawało, że
Nie, ja zabiłem od spawna.
Został jeden wróg. Spike leży na... Został jeden gracz.
Ja jeszcze
Fuck, on mnie widział, a ja go nie.
Jeszcze.
O, mam Spike'a. Chamber i Sowa na B. No i Chamber już podskłada.
Spike podłożony.
O, i nawet Reyna jest.
Został jeden wróg. Ciemność.
Tupie, no.
Dzięki, Jimmy. Zbajtuję ci na prawo, dobra? Jakby co.
Odpalam dym.
Całek?
Został jeden wróg.
Pięknie.
O, B, B, Adrian.
Biegnę.
Został jeden wróg.
O, dobra, nieważne.
B.
Czas na polowanie.
Załatwione.
Jest tu.
Dobra, pod, pod
Został jeden wróg.
Spalił.
Dobra.
Spalił, spalił jak Żyda.
Nie, no, Jak Żyda u polu?
O,
Space on daje robota.
Są na
Czekaj, czekaj, Adri. Czekaj, czekaj.
O, dobra.
Kurwa, macie.
Prosto w głowę.
O, o, się
Ta Sage naprawdę na
Nie zabijecie moich sojuszników!
A, nie dam rady już sobie.
Spike
Odpalam dym.
Jezus, trafił mnie w plecy. Strzałkami.
Na razie.
No. Odłóż Spike, świetny pomysł.
Plecy. Kurwa mać, jebana.
Nawet wiem gdzie.
Opiera.
Patrzcie w niebo! Usmażeni nam!
O kurwa, sobie znalazłem.
Gdzie był?
trzydzieści sześć mam Adrian. Pójdę na wejście, dobra?
Nie. Strzelaj, strzelaj.
osiemdziesiąt pięć. Sowa.
O, wiem gdzie jest.
Zabójstwo doskonałe.
Kurwa mać, to jest niemożliwe. Ilość tam mnie zajebała. Nie wiem, zgłaszam.
Co?
Hmm.
No, podchodzę.
Dobra, są.
Chodź no.
Został jeden wróg.
Zajebiście.
Kłam się. Zniszczyli działko.
Jezus, ile razy muszę.
Wow.
Rajska na co?
Został jeden wróg.
Wyeliminowany.
Spike podłożony.
Ło, pojedyncza pestka.
Żegnaj, sowa.
O, pierdalaj.
Fuck.
Hmm?
Został jeden wróg.
Jeszcze jeden rejs.
Rozpoczęte.
A, nie zapomniałem, że...
Fuck.
Widzę wroga na...
Kasuję.
O Jezu, minus siedemdziesiąt trzy po robocie.
Został jeden wróg.
Żegnaj, sowa.
Ale jest dobrze.
Oczywiście, że dostałem w łeb.
Wait.
Powstała rozprawa.
Sprawdzam teren.
Neonka, kurwa, zaznaczałem.
Jeden
Został jeden wróg.
Ja mam taką pierdolną podkładkę, żeby nie było.
Małą, bo mam ja małą.
Fuck.
Spike leży na środku.
W okolicznościach.
Anulowanie.
Nie biegnie tędy.
Tutaj.
Został jeden wróg.
Nice.
Próbuję.
Kurwa.
To przewidział? No tak.
Tak. Widać go?
Żegnaj, sowa.
Zajebiście.
Dopadłam cię.